Panie Przewodniczący, kandydacie Samoobrony na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, szanowne koleżanki i koledzy. Nie chciałabym wypowiadać się na temat programu i uszczegóławiać, ponieważ uważam, że to, co powiedział nasz kandydat, zostaje przez nas wszystkich przyjęte, poparte, jak również poparte przez bardzo, bardzo znaczną część społeczeństwa polskiego. Pan przewodniczący niewiele powiedział o sobie, prawie wcale, chyba to wynika z jego skromności. Dlatego dzisiaj na tej konwencji wyborczej chciałabym właśnie zaakcentować osobę pana przewodniczącego Andrzeja Leppera. Kto to jest, jaki to człowiek, wszyscy wiemy, ale dzisiaj jest taki dzień właśnie, że trzeba to zaakcentować. Pan przewodniczący Andrzej Lepper to przede wszystkim wielki patriota, człowiek, który mówiąc o przyszłości, pamięta również o polskiej historii, pamięta o przeszłości. To człowiek, który walczy, potrafi walczyć o dobro wszystkich Polaków, który kocha Polskę, swoją ojczyznę i szanuje wszystkich mieszkańców Polski, który chce pomóc ludziom pozostawionym bardzo często samym sobie, ludziom bezradnym, ale jednocześnie nie zapomina o wszystkich innych grupach społecznych. Tak jak powiedział pan minister Andrzej Aumiller, pan przewodniczący Lepper to mąż stanu, ale jednocześnie dyplomata. Na pewno będzie potrafił właściwie poprowadzić politykę zagraniczną naszego kraju. Niech się inni o to nie martwią. Pan Andrzej Lepper potrafi zjednoczyć Polaków. Potrafi pozwolić im podnieść głowy i poczuć dumę z tego, że żyją właśnie w takim kraju. I tylko Andrzej Lepper może być prezydentem Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Polskiej Rzeczpospolitej, przepraszam. Zapędziłam się.